Do Katowic. Taka jest rola, myślę, miasta centralnego, taka jest rola miasta lidera. No, trochę pracy zostało wykonane, to było widać na tej mojej prezentacji. To na pewno jest wielka duma, bo czasami sobie nie zdajemy sprawy, ile rzeczy zostało wzruszonych w mieście, ile zostało zrealizowanych, ile jest w trakcie realizacji, ponieważ w tym cały czas żyjemy, funkcjonujemy. Dopiero zebranie tego pokazuje, jaki to jest wielki potencjał. Oczywiście tu jest tylko setka tych działań, tych działań jest znacznie więcej i można było jeszcze może raz tyle czasu poświęcić na to, aby te wszystkie rzeczy pokazać, a już nie mówię o mówieniu, bo do każdego tego slajdu, który pokazałem, do każdej inwestycji, każdej realizacji mógłbym godzinami mówić, co ona dobrego przyniosła albo przyniesie naszym mieszkańcom. Inwestycje w bezpieczeństwo, inwestycje w poprawę jakości powietrza, w tym zazielenienie naszego miasta, mimo to, że jest to jedno z najbardziej zielonych miast w Polsce, ale potrzebujemy tej zieleni, sam to doświadczam i widzę. Kolejne ważne rzeczy to właśnie inwestycje w rekreację i sport, te nowe obiekty sportowe czy baseny. To są rzeczy, które były bardzo oczekiwane przez naszych mieszkańców i które na pewno dały jeszcze tą większą energię do uprawiania sportu i zdrowego trybu życia. No i oczywiście rozpoznawalność naszego miasta na skali światowej, bo wydarzenia ONZ-owskie, COP24 czy World Urban Forum to są wydarzenia, które były przecież transmitowane na całym świecie. Już nie mówię o wydarzeniach sportowych jak siatkówka czy Intel Extreme Masters.
Wygraliśmy wybory parlamentarne, utworzyliśmy rząd, to się stało 15 października, teraz drugi krok, wybory samorządowe i też chcemy je wygrać, jak też kolejne wybory. Wszędzie tam, gdzie dzieje się źle, gdzie słyszymy, że ludzie są niezadowoleni z władzy, będziemy wystawiać własnych kandydatów i własnymi siłami walczyć o zwycięstwo. Natomiast tak jak w Katowicach, gdzie od lat już trwa współpraca najpierw klubów radnych, teraz w ramach już, można powiedzieć, zarządu miasta, czyli zastępca prezydenta z Koalicji Obywatelskiej, zdecydowaliśmy się na poparcie Marcina Krupy, żeby nie tracić sił, nie tracić energii. Pan Marcin Krupa myśli tak jak my, mówi tak jak my, działa tak jak my, więc po co walczyć z czymś, co jest dobre i z czymś, co praktycznie niewiele się od Koalicji Obywatelskiej różni, więc popieramy Marcina Krupę.
Bardzo wdzięczny jestem, że poprzez ostatnią kadencję ta współpraca się bardzo mocno zacieśniała. Skutek tego zacieśnienia jest dzisiaj i myślę, że to jest też dobry ruch ze strony Platformy Obywatelskiej, patrząc z perspektywy tego, że zgodnie z przepisami prawa jest to moja ostatnia kadencja, więc włączenie się mocniejsze, współzarządzanie miastem pozwala na przygotowanie ewentualnych kandydatów na przyszłość tego miasta.
Polityka to taka dość, dość brutalna gra, więc spodziewamy się, że Będziemy walczyć, nikt nie może osiadać na laurach, nawet ktoś, kto ma w sondażach 70, 80, 90%, życie pokazuje, że potrafi przegrać, więc nawet, ale też znam Marcina Krupę, on na pewno na laurach nie spocznie i w tej kampanii będzie naprawdę na tyle aktywny, że to zwycięstwo sobie zabezpieczy. Jestem przekonany, że jest szansa na pierwszą turę, no ale to dopiero jak będziemy znali nazwiska wszystkich kontrkandydatów, to będziemy wtedy realnie oceniać szanse.
Ten głos bardzo wyraźnie dociera ze środowiska. Myślę, że wspólnymi siłami będziemy mogli znów na nowo pokazać, że Katowice są liczącym się miastem.